Dzień dobry, kochani. Dzisiaj poruszymy sobie temat, dlaczego aż tak trudno jest odejść od narcyza. Na to składa się kilka mechanizmów. Jeden z nich to to, w jaki sposób narcyz ciebie traktuje. Love bombing i hate bombing. Amplituda emocji jest bardzo duża ta amplituda. Jest bardzo duża różnica między tym, co czujesz podczas love bombingu i tym, co czujesz podczas hate bombingu. Rozchwianie emocjonalne jest ogromne i dlatego to uzależnia. To jest tak zwane uzależnienie adrenalinowe. To, że czujesz raz bardzo silne emocje pozytywne, a raz bardzo silne pozycje negatywne, to to jest właśnie uzależnienie adrenalinowe. I to uzależnia. Dlatego tak trudno jest odejść od narcyza, bo uzależniasz się od tego związku trochę jak od narkotyków, niestety. <laughs> Niestety. Dlatego bardzo często pierwszym krokiem do odwyku, czyli od odejścia od narcyza, jest po prostu fizyczne usunięcie się z jego codziennego życia. Czyli jeżeli jesteś żoną narcyza i macie wspólne dzieci, to może się w pewnym momencie okazać, że najlepszym rozwiązaniem będzie odejście, ucieczka do domu samotnej matki czy do domu kobiet. I to będzie pierwszy krok. Zdarza się, że ten krok, kiedy wyrwiesz się fizycznie od wpływów narcyza, od jego przemocy na co dzień i zobaczysz, jak wyglądają zdrowe relacje, a to ci właśnie w tym ci właśnie pomogą kobiety pracujące w domu matki, samotnej matki, czy w domu kobiet, które zorganizują dla ciebie wsparcie właśnie z Urzędu Pracy <clears throat> i wsparcie, jeżeli chodzi o pomoc dla dzieci, na przykład znalezienie przedszkola, czy zapisanie się do szkoły. Te wszystkie organizacyjne sprawy pomogą ci ogarnąć, żeby było ci po prostu lżej. I kiedy zobaczysz, jak wyglądają zdrowe relacje właśnie, właśnie z tymi kobietami, tymi swoimi opiekunkami w domu kobiet, czy w domu samotnej matki, to to jest ten pierwszy krok, kiedy widzisz różnicę. Bo żyjąc z narcyzem w domu, wszystko, co miałaś, tylko tą przemoc. A kiedy właśnie na co dzień żyjesz właśnie w tym domu kobiet, czy w domu samotnej matki, to nagle widzisz, że masz swój własny malutki pokoik, gdzie masz prawo zamknąć drzwi i masz swoją prywatną przestrzeń. Nikt nie ma prawa ci wejść do tego domu bez twojego pozwolenia. Nawet jeżeli inne matki same są narcyzkami, ale mąż jest psychopatą lub jeszcze <laughs> brutalniejszym narcyzem, aniżeli one same i próbują się wbić tobie do domu, na przykład na siłę z tobą chcą porozmawiać i pukają do drzwi i mówią: Ania, ja wiem, że ty tam jesteś, otwieraj, otwieraj. Przecież to nie policja. Masz prawo nie otwierać i nie rozmawiać w tym momencie, w którym ona sobie życzy, żeby z tobą rozmawiać. Bardzo często właśnie takie zdrowe relacje między kobietami, czy to pracownicami, czy innymi kobietami z domu kobiet czy matki, są właśnie tym impulsem, kiedy widzisz, w jakim piekle żyłaś i że nie chcesz tego piekła z powrotem i że można żyć bez niego. Nawet jeżeli zostałaś uzależniona od swojego narcyza pod względem finansowym, to pomoc tych swoich opiekunek w domu kobiet pokaże ci, że można żyć, nawet jeżeli masz małe dzieci, nawet jeżeli nie pójdziesz przez jakiś czas do pracy, bo masz małe dzieci, to można żyć na własny rachunek, na przykład żyjąc z pieniędzy opieki społecznej. Powiedzmy tam przez rok będziesz żyła. Staniesz na nogi i pójdziesz do tej pracy. <laughs> I będziesz zarabiała. Dzieci będą w przedszkolu czy już czy w szkole. I nagle znajdzie się możliwość pójścia do pracy, a nie będąc nękanym, nie będąc trawionym przez tą toksyczność, będziesz miała więcej energii do życia, będziesz miała więcej energii i ochoty w ogóle pójścia do społeczeństwa. To jest jedna sprawa, że widzisz tą różnicę między zdrowiem a toksycznością. Inna sprawa, która wydaje mi się również bardzo ważna, to taka, że <clears throat> no niestety nie przepracowałaś swoich traum z dzieciństwa. Jeżeli jesteś w związku z narcyzem, to znaczy, że jedno z twoich rodziców było narcystyczne lub oboje byli narcyzami, lub jedno było psychopatą, drugi narcyzem, <laughs> lub oboje psychopatami. Różne konfiguracje. W każdym razie wychowałaś się w domu dysfunkcyjnym, że taki typ związku, okazywania miłości, w twoich oczach to było okazywanie miłości właśnie love bombing i hate bombing i hate bombing. W twoich oczach to jest, tak wygląda miłość, <laughs> że miłość wcale nie jest za darmo, że na miłość sobie trzeba zasłużyć i że jest pokazywana tylko na chwileczkę, a tak ogólnie to jesteś nie taka i trzeba cię nieustannie poprawiać. Aniu, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. <laughs> Piszecie do mnie. Natalia, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Bluszcz, pozdrawiam cię.
Sebastian, cześć Sebastian. Natalia, siemka. Lucjan, hej, byłby ktoś w stanie pomóc na święta, zorganizować paczkę świąteczną? Dobrze, widzę, że tu jakieś ogłoszenia parafialne. <laughs> Antex, cześć. No i właśnie jeszcze taka jedna kwestia, jeżeli chodzi o zdrowie, o to, dlaczego tak trudno jest nam się odhaczyć, to to, że byliśmy wychowywani właśnie przez narcyzów. Nasi rodzice byli narcyzami lub jedno z nich, a drugie było współzależne. I dlatego tworzymy taki związek <clears throat> i jeżeli, powiedzmy, będąc jeszcze w związku narcystycznym, pójdziesz na terapię, to w momencie, kiedy przepracujesz tą swoją traumę, którą twój szanowny małżonek narcyz zauważył, że masz, i kiedy przyszedł czas na hate bombing, wali cię niczym pałą baseballową po głowie, właśnie tą twoją traumę zawsze <clears throat> cię retraumatyzując, dlatego, żeby cię zgnębić, żeby cię za mordę <laughs> i do ziemi. I kiedy będąc jeszcze w związku małżeńskim zauważysz to i na terapii przepracujesz właśnie tą konkretną traumę, to będzie tak bolesne, że będziesz płakała aż bezdźwięcznie. <laughs> Tak, aż twoja dusza będzie drżała, kiedy przepracujesz właśnie tą bardzo głęboką traumę. Ale w momencie, kiedy ją przepracujesz i twój szanowny małżonek narcyz ponownie w tych swoich pyskuskach z tobą uderzy w tą traumę świadomie, żeby cię zretraumatyzować, żeby cię zasmucić, żebyś płakała, smarkała, kichała, prychała, ze smutku się rozpadała na jego oczach. Tak jak zawsze to było. A na terapii to przepracowałaś i już to zdanie, które on porusza, żeby wywołać tak silne emocje w tobie, już cię nie rusza. I kiedy on właśnie to zdanie powie, a ty patrząc mu w oczy z kamienną twarzą pokażesz mu środkowy palec, zobaczysz, w jaki sposób on reaguje. Ach, tak jakby mu się coś nie udało. Tak jakby mu się coś nie udało.
To jest straszne, kiedy zobaczysz, że on z premedytacją tłukł w twoje traumy z dzieciństwa, żeby specjalnie wbić cię właśnie w ten bardzo głęboki smutek, żeby cię zretraumatyzować, żebyś na nowo poczuła to, co czułaś w dzieciństwie. Kiedy wreszcie dojdziesz do takiego wniosku, że on się przez te lata małżeństwa z tobą ciebie nauczył, twoich traum, i kiedy chce wygrać pyskówkę z tobą, kiedy chce poczuć władzę, że ma nad tobą władzę, że wystarczy jedno zdanie, a ty się rozpadasz na jego oczach i on użyje tego zdania. I kiedy wyleczysz się właśnie z tej konkretnej traumy i już to zdanie nie robi na tobie wrażenia, i kiedy zobaczysz jego zawód, że o, nie udało mu się wygrać, że nie udało mu się ponownie cię wbić w rozpacz, to jest taki wstrząs. O mój Boże, on to robi specjalnie. <laughs> I nagle zaczynasz wierzyć, że to nie ma nic wspólnego z miłością, tylko właśnie on do ciebie podchodzi jak do kogoś, kogo chce zniszczyć. I tu jest właśnie ta nauka związana z narcyzem, że po co tobie być z kimś, kto chce cię zniszczyć? To nie ma nic wspólnego z miłością. Miłość tak nie wygląda. Na terapii oczywiście się nauczysz, w jaki sposób wygląda zdrowa miłość. Na terapii nauczysz się, jak wygląda zdrowa miłość. I kiedy przerobisz <clears throat> te swoje główne traumy związane z dzieciństwem narcystycznych, wychowana przez narcystycznych rodziców, to wtedy nagle ten twój narcystyczny mąż zauważy, że on już z tobą nie współgra, że nie ma już kontaktu między wami. On już cię zahaczyć nie może poprzez hate bombing i poprzez love bombing też już cię nie zahaczy, bo to wszystko takie przesłodzone jest, takie za mocne, za intensywne. Przestaje ci już to po prostu smakować. <laughs> Dlatego jeżeli jesteś w takiej sytuacji, nawiązując do wczorajszego live'ika, że fizycznie ktoś cię za chachły <laughs> wyciągnął z tego domu narcystycznego, bo już była niebezpieczna sytuacja, bo już mąż planował dla ciebie jakiś wypadek, albo mąż już tak cię tłukł, że następnym razem jak cię mocniej troszkę potłucze, to cię zatłucze na śmierć. <laughs> I no, na to nie zgadzają się twoi najbliżsi.
i dlatego zachachły cię i siłą precz z domu narcyza, za ciebie zdecydowali, no to bez terapii się nie obejdzie, bo ty po prostu do niego wrócisz, bo nie masz przerobionych tych traum i jest uzależniona od tych emocji, od tej adrenaliny. Jak narkoman będzie cię ciągnęło, wiesz, że to cię zniszczy. Tak jak nie jeden narkoman wie, że weźmie tą działkę, on umrze, bo organizm już jest tak wyniszczony. Ale nie radzi sobie z tymi emocjami, bierze i umiera. I podobnie jest właśnie z narcyzami. Jak nie przerobisz tej traumy, jak przestanie ci smakować przemoc narcystyczna, love bombing i hate bombing i hate bombing, musi to ci przestać smakować, a żeby przestało ci smakować, muszą zostać przerobione traumy z dzieciństwa. Wtedy odhaczysz się od niego. A jak się od niego odhaczysz, nagle otwierasz się na związki niekoniecznie romantyczne, ale koleżeńskie. Nagle zauważasz, że fajna jest koleżanka ta, która ma swoje granice i szanuje też twoje. Nagle zauważasz, że ta koleżanka, która z buciorami ci się pakuje w twoje życie prywatne i chce być sędzią czy stroną w twoim małżeństwie, nie romantycznie, tylko tak, wiecie, <laughs> chce was przegadać, przeciągnąć w tą lub w drugą stronę, nagle przyjaźń z taką osobą traci sens. Ona ci się pakuje brutalnie z buciorami do twojego prywatnego życia i jakby się czuła kimś, jakimś twoim zwierzchnikiem, czy kimś takim. A na to zgody twojej nie będzie po wyleczeniu tych traum takich głównych z dzieciństwa. Dlatego tak bardzo ważna jest terapia. Jeżeli zauważasz, że jesteś w związku z narcyzem i nie chcesz być, ale on ma w sobie to coś, <laughs> co cię do niego ciągnie, no to jest właśnie to uzależnienie adrenalinowe. I żebyś przestała być interaktywna z tym uzależnieniem adrenalinowym, musisz zrozumieć, musisz spojrzeć tam, gdzie boli, bezdźwięcznie zapłakać na terapii i przestać być aktywna wtedy, kiedy on kopie w te twoje traumy, bo już tam rany otwarte nie będzie. Już tam będzie wszystko zaleczone i już cię to ruszać nie będzie. I będziesz widziała, że on to robi z premedytacją. Nagle spojrzysz przez jego maskę, zobaczysz jego prawdziwą twarz. Maska nagle opadnie.
I to będzie właśnie ten przełom. To będzie właśnie to, co cię poprowadzi do zdrowego życia. Owszem, trzeba tam później rany wylizać po takim narcystycznym związku. Będzie to może i trochę trwało, ale otworzy cię chociażby na przyjaźnie ze zdrowymi ludźmi. Niekoniecznie z mężczyznami, ale z kobietami, żeby z jakąś fajną koleżanką pójść na kawę i na ciastko od czasu do czasu do piekarni. Bardzo fajna sprawa. I o tym też mówią karty, które losuję na swoim drugim kanale Anna Selfcare. O tym też mówią te karty, że zwróć uwagę na to, żeby zaczęło ci być w życiu przyjemnie, bo takie właśnie nieustanne forsowanie się to też jest właśnie pod wpływem przemocy narcystycznej, że cały czas musiałaś być na 100-procentowych obrotach, a to prowadzi do wypalenia. Ciekawostka, cześć! <laughs> Dobrze, kochani, powiedziałam to, co chciałam. Pytań nie widzę do tematu. Także co, kochani, żegnam się z wami, życzę wam miłego wieczoru. Mam nadzieję, że pozwoliłam trochę przybliżyć ten temat. No i co, kochani, widzimy się następnym razem. Pa!